Siemaneczko, z tej strony Menrej, to już jest trzeci odcinek serii Questy Margonem. Witam i zapraszam was do trzeciego odcinka. Zapraszam.
So we back in the club with our bodies rocking from side to side, side, side to side. Thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life, back, back to
Dobra, jedziemy z koksem. Jest pierwszy quest u strażnika bramy w Ithan. Jest to prosty quest. Polega on na rozwaleniu, widzimy tutaj niedźwiedzi brunatny, szary i czarny. Pójdziemy szybko sobie do mrówek, tam na pewno znajdziemy szarego i czarnego niedźwiedzia. Szybko to zrobimy i polecimy do następnego questa. Cały odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ są tylko dwa questy. Questy są trochę mało opłacalne, ponieważ mało wnoszą. Choć ten, co teraz zrobimy, będzie troszeczkę więcej, dostanie buty. Zobaczycie zaraz z jakimi setami. Myślę, że dla woja te butki będą naprawdę spoko, ale dla ludzi, którzy nie grają wojownikiem, a grają inną postacią, może się to nie spodobać. Dobra, mamy już za sobą dwa niedźwiadki, jeszcze musimy coś rozwalić. Jest brunatny, rozwalimy szybko. Jest czarny na dole, kolejny czarny, ale my musimy tylko dwa. I dwa szare. Rozwalimy i lecimy. Jeszcze jeden szary i 7 brunatnych. Jest tu brunatny kolejny. Jest tam jeszcze taki quest u jakiegoś takiego chłopaka i tam obok jest duży niedźwiedź brunatny. Jeżeli ktoś by chciał, tutaj by było wybite, to oczywiście spokojnie tam można sobie pójść. Dobra. Jest czarny, ale nam chodzi o szarego. Niestety. A jest szary. Rozwalamy go. Idziemy teraz jeszcze szybko po niedźwiedzie brunatne. Czyli tutaj jest Dolina Is. Is, czy jest, nie wiem jak oni to czytają, jak to w ogóle czytać, ale mniejsza z tym. Co do EQ, EQ się w ogóle nie zmieniło. Bo po co? Jest dobre EQ. Quest na 15 dopiero zmieni się hełmik. Zobaczycie jaki. Na pewno przypadnie do gustu każdemu. I opłaca on się do noszenia nawet i do 27 poziomu, kiedy głowa unikatowa z Zulusów jest lepsza po prostu niż ta czapka, którą dostaniemy. Albo lepsza nawet niż z goblinów. Ale jest tańsza nawet, albo w tej samej cenie. Jeszcze 4.
O, jest u niego ten quest u Adriana. Przy okazji zrobimy, czemu by nie. Dobra, i za chwilę będziemy i tak rozwalamy TT. Rozwalamy brunatne niedźwiedzie i tak to questa może zrobić. No i quest zrobiony. <laughs> Z tym brunatnym. Jeszcze jeden chyba. Nie, jeszcze dwa. Tu myślę, że będą. Choć nie jestem pewny. Nie, tu ich chyba nie będzie już. A jest jeszcze jeden. Na niedźwiedzim uskoku jeszcze są, ale to tam szkoda iść nawet na nie, bo za daleko. No i co? No i quest już kończymy. I za chwilę pojedziemy sobie do następnego. Tu jest taki niedźwiadek, tylko jak tam wyjść? Jeżeli tam chyba nie ma schodów. Albo i są, tylko jestem takim downem. Czekajcie, porzucamy sobie te mało wartościowe rzeczy. Bo szkoda, żeby się plątały. O, jest. Jest brunatny. No i mamy dwa questy tak naprawdę zrobione. Nie chciałem tamtego questa pokazywać, bo to jest najmniejszy level, a myśmy zaczęli od 12. No to jest Adrian. Zabiłem dalej. No i dostaliśmy takie coś, ale to quest można powiedzieć, że przy okazji się powinno go zrobić. Nie trzeba specjalnie. Idziemy teraz do naszego kochanego strażnika wsi. Strażnika wsi, co ja mówię, pomyliło mi się. Do strażnika bramy. I dostaniemy naszą nagrodę. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, to w sumie to ja nie wiem, co powiedzieć, no bo co powiedzieć. Nie ma o czym na razie rozmawiać za bardzo, no bo quest jest krótki, nie ma o czym mówić po prostu. Ale już jest tutaj strażnik. Jest. Strażnik bramy. Zabiłem niedźwiedzie. Dzięki. I teraz idziemy do Unila. Unil nam da buty, które sam wykuł. To jest właśnie specjalnie dla wuja, raczej w buty. Zaraz zobaczycie dlaczego. Jest nasz łysol. Chyba wypalony włosy ma. No i dostaliśmy. Mamy 16 poziom, 2,3k expa. Budki. Takie budki są. Kiedyś miały inne staty, miały 14 pancerza i mniej HP, ale teraz są lepsze. Zakładamy je. I lecimy już do następnego questu. Dobra, znajdujemy się już przy drugim questie. Na razie nie będziemy brali questa, tylko rzeczy potrzebne do niego. Czyli będą nam tak potrzebne. Będzie nam potrzebna śmietana, Worek jabłek, jak i jagody. Kupujemy to wszystko, tutaj będziemy sobie je mieli. I teraz zrobię po prostu przyspieszony temp i pójdziemy sobie szybciutko do Mytha.
Thinking about you and how we used to be. Back when we didn't have to end, we can start again. There's nothing left to say, don't waste another day. Just you and me tonight, everything'll be okay. If it's alright with you, then it's alright with me. Baby, just take your time, let's make new memories. Do you remember?
Once again, this is how it sounds. Back once again, it's Brooklyn Bounce. Back once again, and this is how it sounds. Back once again, it's Brooklyn Bounce.
Znajdujemy się już w Metar, teraz dom Valasora, czy jakoś tak, szukamy go. Tutaj sobie na minimapce, znaczy na mojej mapce, no minimapka sobie poszukamy. Gdzie on jest? Dom Valasora. Dom, o jest, Valasara. Dobra, idziemy tam. I tam jest Solinia, o ile się, chyba tak się to mówi, Solinia. I ona zleca nam quest. Potem będziemy musieli iść raczej do Karkahan, z tego co pamiętam. Trochę się trzeba chodzić, a zobaczycie, że no quest trochę mało opłacalny. Jest już P1 i on jest chyba na... On jest właśnie na P1, jest. Bierzemy nie questa. O jest to, to, to. Dobra, a ona coś tu jeszcze miała do sprzedania. A, to takie rzeczy, to nie. To nas interesuje. Zrobię jeszcze jedno krótkie cięcie, gdzie pójdę sobie do Karkahan, wrócę do Solini razem z octem. Także spotykamy się już też po przerwie.
This one is dedicated to all the ravers in the nation.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I can go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I would fall out into the night. Can go a minute without you.
No i jest nasz tutaj gościu. I miał worek, tutaj proszę o to worek. Co więc możecie zrobić? Dobrze, pójdę po te produkty. I widzicie, to wszystko nam się teraz przydaje. To chyba. To, dobra. Szedłem po ocet jest. No i teraz znowu przerywnik, no bo nie ma sensu opowiadać idąc znowu do Mytar. Także spotykamy się już, znaczy teraz to już nie przyspieszonym raczej tempem, tylko po prostu zrobię urywek filmu, znaczy urywek, co ja mówię. Zrobimy sobie cięcie filmu i zaraz wrócę, jak będę tam u tej babki. Dobra, jesteśmy już pod jej domem. Idziemy, oddajemy jej ten przepis na ocet, jak i ocet jabłkowy. Dobra, dom tam na P1, tego, nie, to jest za trudna nazwa. Dobra, mam i widzimy 1K złota i 2,3 punktów. 2,3 K punktów doświadczenia. Dobrze, dziękuję za uwagę, za taki krótki odcinek questów na 14 poziom. Lajkujcie, subskrybujcie, tak jak powiedziałem, bardzo motywuje do następnych działań i następnych filmów. Także dzięki za uwagę, na razie trzymajcie się, siema.